Cześć. Witajcie na kanale Salar Fly Fishing. O wędki Traper Concept nimfowe, o film kilka osób prosiło mnie już dawno temu. W międzyczasie pojawił się filmik o wędkach Traper Concept DF, czyli do suchej muchy, a na te nimfowe musieliście trochę poczekać. Dlaczego? W pierwszej dostawie, która przyszła tych wędek Concept, w tych nimfowych uchwyt nie był z downlockiem, a jak to koncept? Koncept to pewien pomysł. I pomysł był tutaj bardzo konkretny, bardzo precyzyjny. Miały to być perfekcyjne narzędzia nimfowe. No i tutaj tej jednej rzeczy troszkę brakowało, ale już są koncepty takie jak trzeba i właśnie o nich dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć. Koncept Nymph to wędki Trapera stworzone, dedykowane do łowienia na krótką nimfę, do łowienia na metodę żyłkową. W tej serii znajdziemy 5 modeli od 10-stopowej trójki. Ją jeszcze można użyć, tak potraktować bardziej uniwersalnie. To może być również wędka do łowienia na daleką nimfę, czy nawet okazjonalnie na suchą muchę. Jak widzicie, blanki są matowe, nieszlifowane. Dzięki temu nie mamy refleksów, więc nie płoszymy ryb. Kolejna wędka w tej serii to jest właśnie ta, którą tutaj mam w ręce. To jest 10 stóp 6 cali w klasie 3, czyli to jest 3,20. Później jest jeszcze 11-stopowa trójka, jest 10 stóp 6 cali czwórka i 11-stopowa czwórka. Jak pewnie zwróciliście uwagę, jest specjalnie pod nimfę uzbrojona, stosunkowo nieduże przelotki, też przelotki czarne, żeby nie było refleksów. Ta druga przelotka to jest przelotka typu snake, która ogranicza możliwość zawijania się tutaj linki czy żyłki za przelotkę. Co ciekawe, wędka jest na złączach typu spigot, czyli mamy tutaj wklejony kołek, na którym montujemy. Oczywiście mamy kropki do wyrównania złącz. Wędki wszystkie są w czteroskładzie, wszystkie mają w komplecie tubę. No i ta tuba jest dzielona, także nie potrzebujemy pokrowca. Możemy od razu wędkę sobie włożyć prosto w tubę.
Bardzo przyjemne. Dolnik sztywny, mocny, także tu mamy zapas mocy. Szczytówka jest bardzo, bardzo czuła. Jak na wędkę poniżej 1000 zł jest to naprawdę wysoki moduł. Tu mamy grafit 40 i 46 ton, także dobrej jakości blanki, dynamiczne. Co jeszcze o tej wędce mogę powiedzieć? No może o tym dolniku trochę. Tutaj jak widzicie mamy korek klasy 4A. Tu mamy twardą wstawkę z drewna egzotycznego, dzięki czemu bardzo dobrze czujemy, każde drgnięcie na szczytówce bardzo dobrze przenosi tutaj nam pod palec, więc mamy szansę wyczuć najdrobniejsze brania, stuknięcia o kamień, o cokolwiek. Uchwyt, tak jak wspomniałem, z downlockiem, czyli kołowrotek przesuwamy do tyłu. Tu mamy jeszcze dolnik ze wstawką z korkogumy, więc przy holu większych ryb śmiało można się wygodnie tutaj zaprzeć. Oczywiście mamy oczko do przypięcia muchy. Oczywiście firma Traper na te wędki daje 5 lat gwarancji. Ta druga, którą tutaj mam, to jest właśnie ta najmocniejsza w serii, czyli to już jest wędka taka podbrzane, to i pod pstrągi oczywiście większe. To jest wędka 11-stopowa w klasie 4, więc śmiało do takich czy większych nimf, czy tam, gdzie mamy średnio duże pstrągi, tam, gdzie możemy zapolować na brzanę, ta wędka będzie doskonała. Waga tych wędek, 10-stopowa trójka waży 94 gramy. 10 stóp 6 cali trójka, ta, którą tu prezentowałem, to 102 gramy. 11-stopowa trójka 106 gramów. 10 stóp 6 cali czwórka, czyli troszkę krótsza wersja tej wędki, to jest 105 gramów, a ta 11-stopowa w klasie 4 to 109 gramów. Więc nie są te wędki jakieś specjalnie ciężkie. Oczywiście na serię Concept Nymph firma Traper udziela 5-letniej gwarancji. W związku z powyższym, nawet gdyby się, nie daj Boże, coś wydarzyło, śmiało odeślijcie wędkę do Salara. Załatwimy, wymienimy, naprawimy. Tu serwis mamy na miejscu w Polsce, w związku z powyższym w ciągu tygodnia często mamy już wędkę z wymienionym elementem, już wędkę naprawioną. A oczywiście dla pierwszej osoby dzisiaj z kodem Concept15 mamy 15% rabatu na dowolny model z serii Concept Nymph. Także kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam Was do subskrypcji kanału Salar Fly Fishing. Lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia nad wodą.